Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Witajcie w kolejnym odcinku Buczka na fali. Dziś, trzeciego czerwca, zapraszam, wysłuchajcie kolejnego fragmentu listu napisanego przez świętego Ojca Pio do Rafaeliny w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku. Jezus jest zawsze z Tobą, nawet wtedy, kiedy wydaje Ci się, że nie odczuwasz Jego obecności. Nigdy zaś nie jest tak blisko Ciebie, jak podczas Twoich duchowych walk. On jest zawsze obecny, tuż przy Tobie. Zachęca Cię do odważnego toczenia walki. Gotów jest odpierać uderzenia nieprzyjaciela, żeby ci nie wyrządził szkody. Na litość boską zaklinam cię na wszystko, co dla ciebie najświętsze. Nie żyw wobec niego nawet najlżejszego podejrzenia, że cię choćby na chwilę opuścił. To jedna z najbardziej szatańskich pokus i odrzucaj ją daleko od siebie, gdy tylko ją zauważysz. Pociesz się, moja droga, że radości życia wiecznego będą tym głębsze i bardziej intymne, im więcej w naszym obecnym życiu będzie dni upokorzenia i lat nieszczęśliwych. To nie mój własny sposób widzenia i myślenia. Nieomylne tego świadectwo daje Pismo Święte. Oto, co w związku z tym mówi psalmista. Daj radość według miary dni, w których nas przygniotłeś i lat, w których zaznaliśmy niedoli. Paweł apostoł pisze w liście posłanym Koryntianom: niewielkie bowiem utrapienia nasze obecnego czasu gotują bezmiar chwały przyszłego wieku. Moi drodzy, trzeciego czerwca przypadają również wspomnienia świętego Karola Lwangi i jego towarzyszy oraz świętej Klotyldy.
Karol Lwanga i jego towarzysze, znani również jako męczennicy Ugandy, to grupa dwudziestu dwóch katolików i dwudziestu trzech Anglików, którzy zostali zamordowani w Ugandzie w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt piąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siódmy. Stali się symbolem męczeństwa i oddania w wierze w historii chrześcijaństwa na kontynencie afrykańskim. Karol Lwanga był liderem grupy chrześcijan, którzy odmówili porzucenia swojej wiary pomimo groźby śmierci. Był on także głównym doradcą króla Mwangi drugiego. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, po serii napięć i konfrontacji z królem, Karol Lwanga i jego towarzysze zostali aresztowani i skazani na śmierć. Lwanga i kilkunastu innych chrześcijan zostali spaleni żywcem na wzgórzu Namugongo, co stało się jednym z najważniejszych wydarzeń w historii chrześcijaństwa w Afryce. Za to święta Klotylda, urodzona około czterysta siedemdziesiątego piątego roku, była królową Franków, znaną głównie z tego, iż doprowadziła do nawrócenia swojego męża, króla Chlodwiga pierwszego, co miało ogromne znaczenie dla rozpowszechnienia chrześcijaństwa w Europie Zachodniej. Klotylda była gorliwą chrześcijanką i miała znaczący wpływ na szerzenie wiary wśród ludu Franków. Była znana z pobożności i działalności charytatywnej. Fundowała kościoły i klasztory. Święta Klotylda jest postacią o ogromnym znaczeniu historycznym, nie tylko ze względu na jej osobiste dokonania, ale także z powodu wpływu, jaki wywarła na kształtowanie się religijnej i politycznej mapy średniowiecznej Europy.
Zmarła trzeciego czerwca pięćset czterdziestego piątego roku. Jest patronką osób konwertujących na chrześcijaństwo, a także wdów i sierot. Przyzywana jest w modlitwach o nawrócenie mężów oraz przeciwko gorączce, nagłej śmierci i chorobom nóg. Moi drodzy, życzę miłego dnia. Do usłyszenia jutro. Zostańcie z Bogiem. Pa!